Hejka! Mam dzisiaj dla Was przepis z wykorzystaniem orzechów. Trochę powiem Wam, dlaczego warto je jeść. Pokażę Wam przepis, który sprawdzi się idealnie podczas redukcji. Również będzie on idealny dla osób z insulinoopornością czy P C O S. Również opowiem, dlaczego warto wówczas jeść te orzechy. Powiem na trochę taki mit pytanie, czy na redukcji można jeść orzechy, czy też nie. Więc co? Lecimy! Pierwszym przepisem będzie czekoladowa owsianka z owocami jagodowymi, orzechami i skrem naturalnym. I tą owsiankę możesz jeść i na redukcji, i mając insulinooporność, i mając P C O S. Pierwszy składnik, czyli płatki owsiane. Po pierwsze jest to produkt bogaty w błonnik. Jest to bardzo ważne, szczególnie przy procesie odchudzania, gdzie nie chcemy czuć głodu. Błonnik wpływa na to, że czujemy się dłużej najedzeni, jesteśmy dłużej syci. Oprócz tego praca naszych jelit jest dużo lepsza. Poza tym płatki owsiane są bogate w magnez czy też cynk. Są to składniki ultra ważne przy P C O S i przy insulinooporności. Niedobór magnezu przy P C O S może wpływać na obniżoną insulinowrażliwość, czyli potęgować insulinooporność. Takie błędne koło. Oprócz tego magnez świetnie wpływa na myślenie, koncentrację, zapamiętywanie, więc myślę, że to są takie problemy, gdzie powiesz, ja to mam, więc proszę, mam dla Ciebie rozwiązanie. Następne na tapetę idzie kakao. Kakao, czyli źródło polifenoli. Polifenole, ultra ważny składnik przy P C O S i insulinooporności. Często przy tych jednostkach chorobowych, przy tych zaburzeniach mamy stan zapalny. Polifenole są przeciwzapalne. Można połączyć kropki. Innymi właściwościami polifenoli jest na przykład obniżenie ciśnienia, obniżenie stężenia cholesterolu, świetnie wpływają na jelita, są przeciwnowotworowe, przeciwgrzybicze, przeciwzapalne i oprócz tego wymiatają wolne rodniki z naszego organizmu. Wolne rodniki wpływają na to, że szybciej się starzejemy i szybciej starzeje się nasza skóra. Więc myślę, że jest to dość poważny argument, żeby dodać polifenole do swojej diety. Mleko polecam użyć półtorej procent, pół procent lub dwuprocentowe. Nasza owsianka będzie się gotowała. Mój tip taki na mega kremową owsiankę to zużycie płatków owsianych błyskawicznych. Zawsze wtedy owsianka wychodzi taka super kremowa. Ok, powiedzmy trochę o królowej naszego odcinka, czyli o orzechach. Orzechy są generalnie źródłem zdrowych tłuszczy. Wiem, że dużo osób odchudzających się rezygnuje z tłuszczy. Ucina je, bo mają one najwięcej kalorii ze wszystkich makroskładników, więc po prostu się ich pozbywają. Nie jest to wcale <laughs> dobrym rozwiązaniem. Przede wszystkim nie jest to zdrowym rozwiązaniem. Tłuszcze są nam potrzebne, szczególnie kobietom. Jak chcecie mieć zdrowy cykl bez tłuszczy? To jest niewykonalne. Tym bardziej przy insulinooporności, przy P C O S zdrowe tłuszcze są kluczowe. Orzechy włoskie posiadają niezbędne, nienasycone kwasy tłuszczowe, których nasz organizm nie jest w stanie wytworzyć. Musimy je dostarczyć. Zawierają również kwasy omega trzy. W badaniach udowodniono, nie, nie będę tutaj przemądrzała, spokojnie, udowodniono, że mają one potencjał przeciwzapalny. Przy P C O S, insulinooporności ten stan zapalny jest. I co musimy zrobić? Pozbyć się go. Takie orzechy włoskie są przeciwzapalne. Orzechy włoskie są bogate w cynk, magnez, żelazo, wapń, potas. Wszystko, co wspominałam, ten magnez, ten cynk, przed chwilą o tym mówiłam, jest to ultra ważne. Przy P C O S tym bardziej. Tutaj ta dieta musi być doborowa. My tutaj przy tym P C O S-ie jesteśmy narażeni na ten niedobór tych składników i musimy je dostarczyć. Więc orzechy włoskie są świetnym źródłem witamin, składników mineralnych, które potrzebujemy przy P C O S-ie, przy insulinooporności. Nie zapominajmy tutaj o redukcji, bo na pewno są to osoby, które przyszły, żeby zobaczyć przepis na redukcyjny posiłek. Orzechy są bogate w tłuszcze. Już wiemy, że to są zdrowe tłuszcze, więc nie mamy potrzeby się ich bać. Oprócz tego są również bogate w białko i błonnik. Dodatek orzechów do posiłku wpływa na to, że jesteśmy dłużej syci. Często spotykacie się z informacją, że na redukcji to bywa się głodnym, więc trzeba zrobić tak, żeby nie być głodnym. Trzeba tak komponować swoje posiłki, żeby unikać tego głodu. A dodatek orzechów do swojego posiłku wpłynie na to, że będziemy dłużej nasyceni. Oprócz tego orzechy wpływają również na zmniejszenie, wymiatają te wolne rodniki, czyli to, co przed chwilą mówiłam. Wolne rodniki wpływają na to, że się szybciej starzejemy, że nasza skóra się starzeje. Orzechy bogate w polifenole temu zapobiegają. Oprócz tego ta mgła mózgowa, również orzechy pozytywnie tutaj wpływają na funkcje poznawcze, myślenie, koncentrację, uwagę, na piękną cerę, na piękne włosy, na piękną skórę. To jak najbardziej orzechy również na to wpływają.
Pytanie za sto punktów. Czy ktoś kiedykolwiek powiedział Ci, że mając insulinooporność albo na redukcji, albo przy P C O S nie możesz jeść owoców? Zastanów się. Okej, to możesz podejść do tej osoby i zrobić jej tak. Owoce jagodowe, maliny, borówki, jagody, aronia, truskawki są świetnym w ogóle bogactwem chyba wszystkiego. Przeciwdziałają one insulinooporności, czyli wpływają one na zwiększenie wrażliwości tkanek na insulinę. Są bogate w błonnik, znowu powrót do poprzednich treści, co powiedziałam. Wpływają na dłuższą sytość, jesteśmy dłużej syci, nie czujemy głodu. Sam brak podjadania, gdy dość często podjadaliśmy, już może wprowadzić nas w deficyt. Kolejna sprawa, błonnik pokarmowy i przy insulinooporności, i przy P C O S, tak jak mówiłam, ultra ważne. Tutaj bogactwo, szczególnie maliny. Maliny są ultra bogate, mają ponad siedem gramów błonnika na sto, więc naprawdę jest to bardzo dużo. Tym bardziej, że, e, owoce jagodowe są niskokaloryczne. sto gramów tych owoców nie jest jakimś wyczynem, żeby zjeść, więc naprawdę, naprawdę moim zdaniem superfoods. Dalej, wpływają na piękną skórę, są przeciwzapalne przy insulinooporności, P C O S, must have. Ten stan zapalny jest, musimy działać na niego. Owsianka jest bardzo ciepła, więc one zaraz się rozpuszczą i zrobi się taki trochę mus, a trochę będą takie cząstki stałe, więc game changer. Oprócz tego, będąc w temacie insulinooporności, P C O S, jak i odchudzania, bardzo ważną rzeczą jest indeks i ładunek glikemiczny i to niski. Owoce jagodowe jak najbardziej ten niski indeks glikemiczny mają. Orzechy również są niskim indeksem glikemicznym, więc myślę, że tutaj kompozycja samych składników już ma ten niski indeks glikemiczny, a zaraz powiem Ci jeszcze, jak bardziej obniżyć ten indeks glikemiczny. Aby posiłek był z niskim indeksem, niskim ładunkiem glikemicznym, musimy go komponować na takich zasadach. Źródło złożonych węglowodanów pełnoziarnistych, jak płatki owsiane, mąka pełnoziarnista, chleb żytni, makaron razowy, wszystko co ciemne. Następnie dodajemy do posiłku zdrowe tłuszcze, oliwa z oliwek, orzechy, awokado, pestki, nasiona. Kolejnym elementem będzie chude białko, skyr, twaróg, pierś z kurczaka, pierś z indyka, jajko, strączki, tofu. I ostatnim elementem są owoce, szczególnie jagodowe i warzywa. I to jest przepis na ultra zbilansowany, o niskim indeksie i ładunku glikemicznym posiłek, który możesz, a nawet musisz jeść na redukcji, mając insulinooporność czy P C O S.
Ten czas zrobiłam jeden posiłek bogaty w masę prozdrowotnych składników. Polifenole, błonnik, cynk, magnez, witaminy, białko, nienasycone kwasy tłuszczowe, niski indeks i ładunek glikemiczny, witamina C, masa prozdrowotnych składników w jednym posiłku, który tak naprawdę zajmuje pięć minut roboty. Królowa dzisiejszego odcinka, czyli orzechy, tutaj muszą być dla zdrowia must have. Moim w ogóle dziennym wyzwaniem jest zjedzenie małej garstki orzechów włoskich. Jest to mój nawyk i proponuję, żebyście Wy też znaleźli sobie swój zdrowy nawyk i go powielali z myślą o swoim samopoczuciu, o swoim zdrowiu, żeby proces Waszego leczenia, jak na przykład insulinooporność, P C O S czy proces odchudzania był przyjemniejszy, szybszy i zdrowszy.